Musimy zrozumieć, że próchnica jest chorobą zakaźną. Próchnica jest przewlekłym zakażeniem jamy ustnej, które kończy się uszkodzeniem zębów i tkanek okolicznych. A więc chorobom zakaźnym możemy zapobiegać. Pamiętajmy o tym, że próchnica nie jest problemem, którego nie można wyleczyć, bo wiemy, jakie bakterie stoją za tą chorobą i wiemy, jak je zwalczać. Choroba zakaźna, czyli taka, którą można się zarazić, rozpoczyna się często w bardzo wczesnym okresie życia dziecka, dlatego że rodzice są często źródłem pierwszych bakterii, które zarażają jamę ustną dziecka i mogą powodować próchnicę. A więc warunkiem zdrowych zębów u dziecka, zdrowej jamy ustnej u dziecka jest zdrowie rodziców w tym zakresie. Rodzic z aktywną próchnicą będzie zarażał swoje dziecko, choćby nie wiem jak bardzo dobrze dziecko miało myte zęby. Jednym z najważniejszych działań rodziców na bardzo wczesnym etapie rozwojowym dziecka jest wytworzenie nawyku dbania o higienę jamy ustnej, a więc od najwcześniejszych tygodni, miesięcy życia pamiętamy o tym, aby resztki pokarmu nie zostawały w jamie ustnej przed snem. Raczej nie dajemy dziecku już jeść, dajemy picie, które zawiera głównie obojętne składniki, najlepiej wodę, a jak dziecko zaczyna mieć pierwsze zęby, regularnie dbamy o higienę jamy ustnej. Pamiętajmy o tym, dobrze wytworzony nawyk w dzieciństwie pozostanie do końca życia. Ktoś, kto będzie nauczony dbania o higienę jamy ustnej, tak jak chociażby dbania o higienę rąk, będzie robił to w przypadku, kiedy już będzie od niego zależała ta decyzja, czy robić to, czy nie, i będzie również przekazywał te nawyki swoim dzieciom. Pamiętajmy, zdrowe zęby to jest również wpływ na rozwój dziecka, na układ odporności, na układ krążenia, na rozwój intelektualny, ponieważ uszkodzone zęby często powodują zaburzenia artykulacji dźwięków, problemy z jedzeniem, problemy również później psychologiczne. Dzieci mają poważne problemy również z kompleksem, jeżeli zęby są zniszczone, co utrudnia im start w życiu. Pamiętajmy, zdrowie jamy ustnej jest tak samo ważne jak zdrowie każdego innego układu czy narządu w organizmie człowieka, a bardzo wiele zależy tu od rodziców i od tych pierwszych kroków, które zrobią razem z dzieckiem w tym obszarze.